Hej, hej, hello, witam się z wami, moi drodzy, w kolejnym dniu. Widzicie, jeszcze jestem w piżamie, to do tego, że wiecie, wstałam, zaczęłam filmik robić <clears throat> na YouTube i tam inne rzeczy, e, ale właśnie będę się ogarniała, mm, śniadanie zjadłam i będę właśnie opalała się. Wczoraj zrobiłam to, co trzeba, pilnik i tak dalej i tak dalej. E, pilnik, peeling. Właśnie sobie nałożę teraz e, ten sam opalacz, pójdę sprzątać w domu, pranie muszę poukładać, bo leży do ogarnięcia. Wczoraj paznokcie ściągnęłam sobie, o, <laughs> gryząc, mm, nie oglądając coś, mi się z dwa złamały, więc sobie ściągnęłam. E, także taki jest plan wstępny na działanie, także opalamy się, ubieramy się, ogarniamy chatę. Także lecimy, za chwilę zrobię jeszcze jedną kawę. Dzisiaj jest pochmurno wyjątkowo, ostatnio było e, cały czas słonecznie, teraz jest pochmurno i w ogóle mm, z tego co widzę, moi drodzy, ma nawet śnieg być i minusowa temperatura następnego tygodnia, znowu szaro, buro i ponuro, śnieg, deszcz, minus dwa w nocy, a w dzień mam tylko sześć, pięć, trzy stopnie. Myślałam, że tutaj już do nas e, wiosna zawitała, tutaj jednak mm, nie, więc hmm, nie fajnie się zapowiada, no ale trudno. Także opalam się. Tak wyglądam przed mm, twarzy. Mam do twarzy taki mały, psikany spray, jeśli chodzi o opalanie, ale to zrobię dopiero wieczorem, jak się położę spać, bo jeszcze myślę, że będę może dzisiaj robiła jakiś makijaż, więc tylko tutaj, wiecie. E, więc twarze, twarz ominę i po prostu nałożę wszędzie oprócz twarzy. pięćdziesiąt godzin później. It's me. Klokan.
It's me, Daddy. Daddy.
Za pięć piąta. Dzisiaj już mnie trochę mniej boli, już może bardziej, bardziej niż trochę, aczkolwiek jeszcze coś tam czuć. Mój wczorajszy ból, dyskomfort. Także jest już właśnie godzina prawie piąta. Tutaj się robi tościk dla mnie. Nasz głód. Zgłodniałam.
Ciemnym chlebem.
Ale ten chleb dobry, ja lubię, jak on jest świeży, ja lubię go jeść.
Ten?
Dzisiaj na śniadanie, no, no, ten mi smakuje, nie lubię tych takich ciemnych, co takie, jak one się nazywają, tych dańskich.
Dansk.
Ten zdecydowanie bardziej smakuje.
A to jest Lawine, to jest... No widzisz, to ci będę przynosił. To dobrze mówisz.
Tamtego to ja nie wiem.
Mówisz i masz.
Tak wszystko działa? Mam dalej swoją listę życzeń powiedzieć.
A kolejny ludzie.
Także tak wygląda sytuacja, także yy, zaraz będę się zbierała za jedzenie, przekąszę coś.
To daleko. Daleko jesteś.
Chyba sobie muszę naładować, bo mi się już ładował.
Alan, wyłączaj!
Czy później się odezwę. Imię, nazwisko, szybko podawaj.
Ale niestety.
Taki tostication mamy, proszę Państwa.
Ja zrobiłem.
<clears throat> Ty jak coś zrobisz, to jest raz na ruski rok i to jest wielkie święto.
Widzowie, ale on oszukuje, ale...
Okej, moi drodzy.
Na telefonie.
Już jest trochę później, albo nawet znacznie później, jest prawie godzina ósma. Moich domowników nie było chwilowo, jest już czterdzieści minut. Niedawno powrócili, zakupy małe zrobili. Kwiatki mi kupili, więc złożę te kwiatki. Zaraz idę sobie chyba zmyć makijaż, bo jakoś mnie osłabiło. Może napiję się jednego piwka, który sąsiad nam wczoraj przyniósł. Także to są moje kwiatki ulubione. Może tutaj średnio widać, bo nie są w ogóle rozwinięte. Wiecie, o co chodzi.
Ja będę dorośli robił.
Eee...
A nie wypiłem całe, tylko tego takie. Haha.
Mogę znaleźć odpowiedniego wazonu, więc użyłam do tego. A, także moi drodzy, kończę. Za chwilę zleć.
No, mama kończy odcinek. To pa pa!
A ty dlaczego masz chrypkę? Za dużo się dzisiaj wydzierałeś, co? Za dużo dzisiaj krzyczałeś i za dużo się wydzierałeś.
Pa pa!
Co ty masz tutaj już na czole jakiegoś siniaka?
Wynajm się lodówkę, kurczę.
To nieźle. Eee...
To moja kurczę proda.
Dobra, idę dać królikom jeść.
Proda półtora.
Rozmywam makijaż i... I koniec, bo jakoś mi teraz tak w tym momencie osłabiło, że po prostu to jest szok.
Pokaż mnie.
Ktoś muzykę tutaj głośno gra, dyskotekę robi.
Mm.
Dyskotekę ktoś urządza. Kto tutaj, tutaj dyskotekę urządza, proszę Państwa? Ten na dole, weź tu nowy. Chyba ten na dole sąsiad imprezę urządza.
Ale ja może
Także moi drodzy, ja kończę, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień. Eee, więc usłyszymy się może jutro. W ogóle o godzinie drugiej mają przyjechać do nas znajomi na kawę. Więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie.
grałem? Tym.
Także trzymajcie się. Takie sobie zrobiłam śniadanie. Jak widać na załączonym obrazku. To jest ryż z jajkiem, z cebulą, ze zdrowymi takimi papryczkami, na to awokado. Także zabieram się za jedzenie. Ogólnie kola nie jest zdrowa. Zacznijmy od tego.
Alan.
Co ty mówisz?
Ja mam bujną, zajebistą fryzurę.
No.
W cudzysłowie oczywiście. Mam na myśli.
To włosy ci urosły?
Coś tam urosło. No i co? I nic ciekawego. Może ty coś powiesz ciekawego.
Niedawno wstałem.
W sumie co ciekawego? To, że wstałam od rana, wysprzątałam cały dom.
Ja byłem w szoku, Balbinka nie, ona zawsze posprząta tak.
Niemników posprzątane, u kota posprzątane w kuwecie, w domu wysprzątane, śniadanie zrobione. Chociaż miał ktoś inny robić. Takie życie.
Ale kwiatki ci kupiłem, kochanie.
Słyszeliście?
Twoje ulubione.
Kwiatki. Fajnie, niesamowite. Osłabiło mnie psychicznie.
W głowie to
Okej, także już mamy po godzinie szóstej. Ja robię obiad, kolację. Śniadanie robiłam, pokazywałam się wam, teraz robię kolację.
Ja złapałem elwiakę.
Ci znajomi byli i dopiero teraz wyszli, więc trochę się człowiek...
Ja złapałem shiny. Zobaczymy.
Trochę to trwało.
El, elwiacja shiny.
Godzina szósta i przez to obiadu nie było, także
To jest taki, taki konik. Taki konik.
robię obiados taki na szybko, wiecie, makaron z, z pieczarkami, z...
O, ten jest fajny.
No.
Jak to się nazywa?
Trzeba mieć cyton, żeby mieć tego lepszego.
No.
Musisz już jechać, tam takiego nie ma.
Z pieczarkami i z
Ale ty nie masz też.
szpinakiem.
Takie dobre.
Dobre? Tak na szybko.
No.
Na szybko zrobione. Późno obiad, kolacja.
Mm. Mm, fajnie.
Halo moi drodzy, witam was w niedzielny poranek. Może nie taki poranek, jest godzina za pięć dwunasta. Ja się wykąpałam sobie tak na załączonym obrazku. Mm, śniadanie jeszcze nie jadłam. Herbatkę, czy kawę wypiłam. Teraz herbatkę wypiję, tylko muszę zagotować, bo tutaj widzę, że esencja została zrobiona. Ja takich mocnych yy, herbat nie lubię. Także trochę sobie ją... Trochę sobie zrobię właśnie lżejszą tą herbatę. Śniadanie się przydało zjeść. Trzeba pomyśleć, co na obiad zrobić. Także takie są plany. Mm, na zewnątrz zaraz pójdziesz, nie przejmuj się. Także takie są plany wstępne, więc robimy herbatę. Jakieś śniadanie zrobię. I Za jakiś czas trzeba zrobić obiad. Wczoraj oglądałam oczywiście walki Fame M M A, więc e, tak spędziłam wczorajszy wieczór, z Marcinem oglądałam. No i właśnie wcześniej, wcześniej byli u nas znajomi. Tak od drugiej do godziny szóstej. Także tak zleciała nam sobota, dzisiaj jest pochmurno. Tak jak wam mówiłam, w tym tygodniu ma być brzydka pogoda, niestety. Ale mam nadzieję, że tylko ten tydzień i już wiosna do nas przyjdzie. Także zabieram się za śniadanie i witam was w kolejnym dniu. Śniadanie z szakszuka ze szpinakiem, oliwkami, e, cebulą, pieczarkami, pieczarkami i z...
Fu. Widzowie, to jest ohydne. Nie jedzcie tego więcej.
Oczywiście co zielone to dziecku nie smakuje. W każdym razie zabieram się za jedzenie, czekam na Marcina, za chwilę wróci i jemy pójść na śniadanie. Także yy, zabieram się za zrobienie makijażu. Ale najpierw się coś zjem.
Jedzenie.
Na szybkiego, takie wczoraj szybko, na szybko makaron, żeby większy brzuszek urósł. Także takie obiadus mamy przez prawie godzina druga. Także ja zaczęłam. Zjem coś troszeczkę podjem, chociaż w sumie taka głodna nie jestem, ale tam dziubnę coś i idę właśnie kończyć robić makijaż.
Dokończyć w pół do szóstej.
Tak wygląda makijaż zrobiony.
Trzy to.
Przedtem jak się do Was odzywałam, to mówiłam, że jest godzina druga, tak naprawdę była trzecia, bo w kuchni nie jest przestawiony zegarek, bo dzisiaj przestawienie zegarków było, więc tym sposobem mam już pół godziny w pół do piątej. Moi drodzy, także tak wygląda sytuacja. Taki dzisiaj make-up zrobiłam. Tak się prezentuje przy świetle dziennym, pochmurnym. Więc trzeba się czegoś napić, tylko jeszcze nie wiem czego. Czego się napijemy? Muszę telefon mój się podładować, bo pada. Woda chyba gazowanej się napiję, sobie wodę. Um, także to coś teraz trochę później, muszę sobie telefon podładować, coś tam jeszcze później na nim zrobić, więc see you later.